Panowie, broda i włosy. Główny element i główna tematyka tego kanału. Ale już mówiłem Wam kilka miesięcy wcześniej, że będę chciał powoli tuptać w stronę innych atrybutów i innych elementów, o których chociaż wiedzę bazową dżentelmen każdy raczyłby posiadać. Dzisiaj porozmawiamy o perfumach. I właśnie, na sam wstęp, jak mówimy, jak wypowiadamy tą kwestię. Czy to jest ta perfuma, czy ten perfum, czy perfumy. Otóż zawsze i wszędzie perfumy to poprawna forma. Kupujemy perfumy, nie perfum, ani te perfumy, ani ta parfuma. Kupujemy perfumy. Co to są te perfumy? No, ogólnie i klasycznie rzecz ujmując, nazwałbym to w ten sposób. Substancje, które nadają naszej skórze i duszy zapachów, takich jakie lubimy. Jednak zapachy nas otaczają wszędzie, miłe, mniej przyjemne i te totalnie nieprzyjemne, więc zazwyczaj chcemy pachnieć ładnie. Mamy okres teraz taki, no, wiosenny, świeży, więc takich nut będziemy gdzieś szukać, czy na półkach, czy na własnej skórze. Ale musimy wiedzieć, jakie rodzaje perfum wybierać. Tak, bo panowie i panie, jeśli to oglądają, mamy pewnego rodzaju stężenia substancji zapachowych w danym produkcie. I każdy z produktów różni się skrótem, na który warto zwracać uwagę i on też wtedy może mieć znaczenie, na przykład cenowe, bo nie raz, nie dwa sam się spotkałem z tym, że cena atrakcyjna, oryginalna i tak dalej, i tak dalej, ale okazywało się, że na przykład było stężenie substancji bardzo niskie. Panowie, skład składem, bo perfumy mają raczej prosty skład, woda głównie, alkohol etylowy i substancje zapachowe, które zazwyczaj dzielimy gdzieś na jakieś chemiczne, mniej chemiczne i naturalne. I oczywiście to wszystko później pokazuje się na skórze w cudzysłowie, bo im bardziej naturalne te substancje zapachowe, tym ten zapach krócej się utrzymuje. Ale nie o tym, jak dzielimy perfumy. Od najsłabszych stężeń do najmocniejszych wymieniam je właśnie teraz. Mgiełka. Mgiełki panowie rzadko bardzo stosujemy, kobiety częściej. Teraz mamy taki okres, gdzie wyjście na plażę, odświeżenie tej skóry właśnie tą mgiełką zapachową będzie wchodzić w grę. Od zera do trzech procent stężenia substancji zapachowych. Delikatne, tylko i wyłącznie za zadanie, żeby właśnie delikatnie odświeżyć skórę. Ale ten, co już nas na pewno zainteresuje, to Eau de Cologne, skrót E D C na butelce, czyli woda kolońska i procent substancji zapachowych mamy tutaj od trzech do pięciu procent.
Zazwyczaj spotykana, często spotykana w Polsce i na pewno spotkaliście się zresztą ci, co golą albo podgalają się, gdzieś tam tą wodę kolońską stosują. Ona się najkrócej utrzymuje, chociaż nie jest to regułą, bo wiecie panowie lub nie, skóra też się wstrzeliwywuje, jeśli mogę tak to nazwać po swojemu, dane perfumy i tu może być tak, może się okazać tak, że jakaś tania woda kolońska, na przykład przemysłowka, bardzo dobrze będzie się z Wami zgrywać i pachnieć cały dzień. Więc nie ma, to nie jest reguła, że perfumy muszą kosztować dwieście, pięćset, osiemset złotych, żeby ładnie i długo pachnieć. Kolejny rodzaj i stężenie to woda toaletowa, eau de toilette. Wybaczcie ten skrót francuski, ja we francuskim to jedynie co to w samochodzie siedziałem, a z językiem to nie mam za bardzo nic wspólnego. Od pięciu do dziesięciu, maksymalnie dwanaście procent, czyli skrót E D T na butelce. Woda perfumowana E de Parfum, Eau de, de Parfum, E D P i to jest najczęściej spotykany rodzaj produktu u nas w kraju i też w drogeriach. Od dziesięciu do piętnastu, maksymalnie osiemnaście stężenia. Perfumy, czyli parfum od dwudziestu do czterdziestu. Ekstrakty z perfum mają nawet do sześćdziesięciu procent substancji zapachowych i one najdłużej wytrzymują. Ja sam wiem po swojej kolekcji, nazwijmy to w ten sposób, dwie butelki, jedna jest ekstraktem, drugi jest na przykład, no powiedzmy tą wodą toaletową i zupełnie inne prezencje i projekcje występują w tych kosmetykach. Wiosna z zapasem. Jakie zapachy mojej opinii mogę Wam polecić? Oczywiście każdy ma inne preferencje, każdy lubi inne nuty, zapachy, kawę bardziej cięższe, whisky jakieś takie inne, ale teraz generalizując nawet, biorąc pod uwagę, jaką mamy porę roku, ciężkie zapachy będą samych nas dusić. Co ja wybrałem? Dolce Gabbana, Dolce Gabbana, Light Blue Forever. Premiera w tamtym roku. Bardzo pierwszym uderzeniu w nozdrza rzuca się grapefruit i te klasyczne linie Dolce Gabbana, takie morskie, tutaj Light Blue, no jest to bardzo popularne, bardzo popularne perfumy wśród kobiet, ale wśród mężczyzn również i powiem Wam szczerze, tu mamy wersję Eau de Parfum, no troszkę więcej za nie trzeba zapłacić, ale jakość i prezencja i ta kwestia utrzymywania się na skórze jest bardzo długa i wysoka. Panowie, przestrzegam przed jedną kwestią. Oszuści na portalach społecznościowych i na portalach aukcyjnych, sprzedażowych. Takie butelki potrafiłem spotkać po kwotach stu do stu dziewiętnastu złotych. Oczywiście dla nas jest to okazja, ale są to podróbki. Są to stężenia o wiele mniejsze albo, albo totalnie niskie lub delikatnie zmieniona formuła, która do złudzenia przypomina oryginalne zapachy, ale nimi nie są. I panowie, uwierzcie mi, często, gęsto spotykam się też również z tym, że jesteśmy oszukiwani. Sam się z tym spotkałem, bo pokusiłem się, to jest zwykła kwestia tego, żeby przeoszczędzić trochę. Jak chcemy dobrze pachnieć, panowie, Musimy troszkę wydać. Oczywiście nie wszystkie zapachy, które wymienię, są powyżej dwustu, trzystu, czterystu złotych. Zrobię film o budżetowych, nazwijmy to budżetowych, chociaż nie lubię tego słowa, nie lubię tego słowa, o zapachach mniej więcej do stu, do stu dwudziestu, stu trzydziestu złotych, które naprawdę są spoko i długo wytrzymują, bo sam mam takie w kolekcji. Ale jeśli chodzi o topkę, na ten moment, na maj, na czerwiec, na miesiące letnie, to Dolce Gabbana Light Blue, na pewno do tego dochodzi Christian Dior Sauvage, jest to totalny mainstream, wiem, zdaję sobie z tego sprawę, ale lubię Diora i nie powiem tutaj żadnego słowa. Mam również w swojej kolekcji Fahrenheita, mam również w swojej kolekcji Eau de Sauvage, czyli Cologne wersja kolońska, gdzieś tu ją za chwilę zobaczycie na ekranie. Jest to troszkę świeższy, taki bardzo cytrusowo koloński zapach, klasyczny, ale bardzo mi się podoba. Oczywiście możemy wymienić tutaj Boss Bottled, mówi, możemy wymienić inne marki, możemy wymienić również inne produkty, na przykład jak Giorgio Armani, Acqua di Gio Pour Homme, czy David Beckham Collection, też właśnie z tej tańszej półki. Calvin Klein Obsession for Men, bardzo generyczny i klasyczny zapach, ale cały czas mówimy o mainstreamach. Będziemy rozmawiać również o takich zapachach, które są z wyższej półki, są troszkę mniej popularne, ale właśnie dlatego troszkę więcej kosztują. Panowie, wymieniłem już Wam rodzaje, wymieniłem te, które lubię, które warto by kupić na obecne miesiące. Oczywiście, jeśli Wy macie jakieś swoje, fa-, swoich faworytów na lato, wiosnę, lato i tak dalej, piszcie w komentarzach, bo sam może podejrzę, jakie macie swoje zapachy ulubione, ale jak aplikować? Bo odwieczne pytanie, jak aplikować i wszędzie widzę różnego rodzaju szkoły. Robisz to źle, robisz to dobrze, robisz to tak. Ja powiem w skrócie i to zawsze wiecie, że podchodzę do tego pragmatycznie, robicie jak chcecie, ale jak chcecie to zrobić najbardziej wydajnie i żeby ten zapach się utrzymywał jak najdłużej, za ucho, tu w miejsce, gdzie najbliżej arterie przechodzą, one powiedzmy promieniuje, wtedy oddaje ten zapach. Jeden strzał, drugi strzał, tutaj na tętnicę również po strzał, strzał i na środek. Ja tak zawsze sobie robię. Wy możecie robić to zupełnie inaczej. Nie zaleca się aplikowania zapachów na włosy ze względu na to, że po prostu zawierają te perfumy alkohol i mogą wysuszać włosy. I co kolejna kwestia, panowie, proszę Was, zawsze i wszędzie za dużo nie będzie dobrze. Aplikujcie tego wystarczająco. Kilka strzałów, a nie pół butelki, bo z tego pięknego zapachu, który naprawdę elegancko utrzymuje się i pachnie z butelki, może się przerodzić to w straszny, męczący, wręcz śmierdzący zapach.
Co za dużo to niezdrowo, od zawsze takie przysłowie jest i więc pamiętajcie o tym. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć na środek i myślę, że te spokojnie cztery sześć godzin wytrzyma. Teraz mamy taką temperaturę, panowie, też, że się pocimy bardziej, tak? I ta aplikacja jest, czy ta prezencja, projekcja tego pre... <clears throat> ta projekcja perfum jest większa, więc trzeba zwrócić na to uwagę i myślę, że te cztery godziny, no w dzisiejszych, na ten okres jest ok. Temat obszerny, sam nie wiedziałem, jak do niego podejść i jak go ubrać w pierwszy odcinek, ale mnie się wydaje, że takie ogólne kwestie, które zawsze na pierwsze myśli nam się rzucają, omówiłem. Jeśli będziecie mieli jakieś pytania, oczywiście piszcie w komentarzach. Nie zapomnijcie dać lajeczka, daj łapkę w górę i rzucić subskrypcję już powoli, no bo przez to, że filmy nie ukazywały się regularnie, zbliżamy się do tej dyszki, ale moim zdaniem powolutku sobie będziemy to dziubać. Tematy, które dla Was są ważne i pytania, które Wy będziecie zadawać, będą pojawiać się tutaj na kanale, a ja będę kontynuował czy serię z zapachami, czy recenzję kosmetyków, czy też, no jak widzicie, zapuszczanie włosów i pokazywanie Wam, jak, w jaki sposób układać na różnych produktach włosy, aby łatwiej Wam się to przychodziło w ciągu normalnych dni. Ja nazywam się Karol, Wy jesteście na kanale Jak Przegrzany.